Nową gazetkę. Zrobisz to z Obi.
Na program zaprasza sponsor. Dolina Noteci. Producent karmy dla psów i kotów Rafi.
Sponsorem programu jest dystrybutor klimatyzacji japońskiej marki Fujitsu.
Na program zaprasza sponsor. Producent leku Famotydyna Ranigast. Na zgagę i niestrawność.
Marek Horczyczak, witam, zapraszam na prognozę pogody, drodzy Państwo. Spodziewamy się ochłodzenia, ale ono nie będzie bardzo głębokie. Spodziewamy się też sporej ilości słońca i tak będzie na pewno, ale spodziewamy się też niestety suszy. Chłodny front atmosferyczny związany z niżem będzie wędrował teraz przez Polskę, dość szybko będzie się przemieszczał, a zanim tutaj nad Skandynawią rozbudował się w chłodnym, ciężkim powietrzu układ wysokiego ciśnienia, to za jego sprawą właśnie będzie pogodnie, ale też za jego sprawą do Polski będzie płynęło z północy chłodniejsze powietrze. Niektórzy wieszczą już przymrozki, no na pewno nie tej nocy. Natomiast najważniejsze, że temperatura na weekend troszkę się obniży, troszkę, proszę mi wierzyć. Nadchodząca noc z przelotnym deszczem w Białymstoku, tak może być, i miejscami pojawią się mgły, więcej wilgoci. Natomiast temperatura sięgnie nawet dwunastu stopni, w związku z tym no tutaj na razie dramatu żadnego nie ma. Jeśli chodzi o kierowców, to w północnej części kraju te mgły mogą utrudniać prowadzenie. Strefa dużego zachmurzenia widzimy, to jest ten front atmosferyczny, przejdzie bardzo szybko i może przynieść jutro przelotne opady, no gdzieś tutaj na południowym wschodzie. Natomiast nad resztą Polski będziemy mieli słońce, ale już tylko do dwudziestu stopni. Na Mazowszu, Mazurach, Podlasiu też tylko do siedemnastu stopni. Południowo-wschodnia Polska po południu może przynieść tutaj deszcz, ten front atmosferyczny. Na Górnym i Dolnym Śląsku chmur więcej, ale bez opadów. Wiatr z północy, on może być chwilami silniejszy. Kierowcy powinni tu na południowym wschodzie prowadzić zdecydowanie ostrożniej. Biometr tu niekorzystny, na pozostałym obszarze obojętny. I sprawdzamy pogodę na kolejne dni. Mówiłem o suszy, no i proszę bardzo. Sobota niemal bezchmurna, chłodniej, w niedzielę do dwudziestu trzech stopni, słaby deszcz możliwy tylko na południowym wschodzie, potem poniedziałek, wtorek znów bez opadów, a w środę też tylko na południowym wschodzie popadać może, ale już do dwudziestu sześciu stopni na termometrach. Sprawdzamy teraz stan jakości powietrza o poranku i miejscami w Kielcach czy, czy w Katowicach mieliśmy zapylenie i ono w tej chwili utrzymuje się tyle, że w innych miejscach. Dlatego sprawdzajmy prognozy i zapylenia i tego, czy będzie padał deszcz przy pomocy aplikacji Interii i oczywiście u nas. Do zobaczenia.
Na program zaprosił sponsor.